Polskie Radio PIK.
Podobno w Wigilię zwierzęta mówią ludzkim głosem.
To prawda, zapraszamy Państwa do naszego zoo. Może uda się coś podsłuchać.
No, widzisz.
Wyglądam może nawet lepiej. Samiec tygrysa syberyjskiego imieniem Jardan.
Ciekawe, co nam chce powiedzieć.
Nasze żubry chrupią wieczerzę wigilijną, zdrową i postną.
Niewiele mają do powiedzenia. Wcale się nie dziwię.
Lemur mokok i lemur rudogłowy. Nawołujące się lemury katta. Łoś imieniem Wojtek. Samica klępa łosia imieniem Lukrecja. Owocożerne nietoperze, rudawka nilowa. Starszy rezydent, mecenas, czyli Bielik.
Ma bardzo dużo do powiedzenia. Zwykle taki rozmowny. <laughs>
Tu jego sąsiad, który woli sytuację przemilczeć, Kania Ruda, samiec imieniem Alfredo.
Milczenie jest złotem.
Nasze papugi, Rosella, Aleksandretta.
Rozśpiewane.
Zawsze głośne i chętne do gaworzenia nimfy.
Trochę decybeli.
Ptactwo wodne, nasze bociany, które postanowiły zostać na zimę.
I na święta przy okazji. <laughs>
Lis imieniem Frosty
Któremu wydaje się, że jest pieskiem. <laughs> Uroczy.
chętnie wita zwiedzających.
Tylko nie szczeka.
Szarańcza, drzewołaz trójbarwny.
Cudny dźwięk.
Bydgoski Ogród Zoologiczny życzy Państwu wesołych świąt.
Polskie Radio PIK.